Cześć, z tej strony Krzysiek, witam na kanale Mąż przy Garach. Dzisiaj przychodzę do Was z przepisem na tradycyjną karnawałową przekąskę. Tym razem na nasze stoły trafią niesamowicie puszyste i delikatne oponki serowe, które opruszymy cukrem pudrem. Klasyka, która błyskawicznie znika ze stołu. Jak zawsze zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji. Przy okazji dajcie znać, jakie są Wasze ulubione karnawałowe desery. Zapraszam Was na film i biorę się do roboty. Przygotowanie naszych łakoci zaczynam od głównego składnika, czyli sera. Do dużej miski przekładam 250 g półtłustego twarogu, a następnie rozdrabniam go przy pomocy widelca. Nie zależy mi na super gładkiej konsystencji, ale jeśli chcecie, możecie zmielić go maszynką do mięsa lub przepuścić przez solidną praskę do ziemniaków. Po rozdrobnieniu sera dodaję do niego 300 g mąki pszennej, u mnie typ 500, 50 g drobnego białego cukru, łyżeczkę sody oczyszczonej, 3 żółtka dużych jaj, 100 g gęstej kwaśnej śmietany 18, łyżeczkę pasty waniliowej i łyżkę rumu. Jeśli chcecie, możecie podmienić pastę na cukier z wanilią, a rum możecie zamienić na spirytus lub ocet. Zawartość naczynia krótko mieszam przy pomocy drewnianej łyżki, tylko do chwili, kiedy mąka wchłonie większość wilgoci. Następnie zaczynam wyrabiać całość dłonią. Najpierw krótko w misce, tylko do utworzenia w miarę zwartego ciasta. Kiedy składniki się połączą, przekładam je na podsypany mąką blat, opruszam wierzch ciasta i wyrabiam przez około minutę, może dwie, do uzyskania w miarę gładkiej kuli. Na początku jeszcze w misce ciasto może wydawać się za suche, ale bardzo szybko zacznie się kleić do rąk. Jest to całkowicie normalne i tak naprawdę nawet po wyrobieniu nadal będzie klejące. Żeby móc z nim pracować, trzeba je stale podsypywać mąką. Nie przesadzajcie tylko z ilością, bo może to skutkować ciężkimi i mocno zbitymi oponkami. Po około 2 minutach wyrabiania formuję ciasto w dużą kulę, opruszam całość mąką i wałkuję do uzyskania płatu o grubości 1, może 1,5 cm. Żeby ułatwić sobie pracę, opruszam mąką też wałek. Dzięki temu ciasto nie będzie się do niego kleiło, a cały proces pójdzie całkiem sprawnie. W trakcie wałkowania warto upewniać się co jakiś czas, że ciasto nie klei się do blatu. Jeśli zauważycie, że ciasto przywiera, nie ma innej opcji, trzeba je podsypać mąką. W innym wypadku narobicie bałaganu i tylko niepotrzebnie się zestresujecie.
Upewnijcie się też, że ciasto ma w miarę równą grubość na całej powierzchni. Będzie to kluczowe dla czasu smażenia i w przypadku dużych nierówności w obrębie jednej partii jedne oponki mogą się palić, a inne będą surowe w środku. Im równiej to zrobicie teraz, tym lepszy będzie efekt końcowy. Po uzyskaniu równego płatu zaczynam wycinać oponki. Ja robię to przy pomocy foremki do ciastek o szerokości 7,5 cm. Według mnie taki rozmiar jest idealny, ale oczywiście jeśli chcecie, możecie robić je większe lub mniejsze. Po wycięciu każdej oponki warto zanurzyć brzegi foremki w mące, żeby nie kleiła się do ciasta. Środki oponek wycinam przy pomocy końcówki do rękawa cukierniczego, konkretnie Wilton 6B, ale równie dobrze możecie zrobić to przy pomocy zwykłego kieliszka, sprawdzi się równie dobrze. Z tej porcji ciasta uzyskałem 18 oponek i 12 środków, ale te ilości będą zależeć od wielkości waszych foremek. Po uformowaniu wszystkich oponek przekładam je na deskę i przenoszę się z nimi na kuchenkę, gdzie w głębokim garnku rozgrzałem olej rzepakowy. Temperaturę oleju staram się utrzymywać w granicach pomiędzy 170-180 stopni Celsjusza. Niższa temperatura spowoduje, że oponki będą nasiąkać tłuszczem, a w przypadku wyższej oponki będą się palić z wierzchu, a w środku pozostaną surowe. Smażę je w partiach po 3 naraz przez około 1,5 minuty na stronę. Po minucie smażenia obracam je, smażę przez kolejną minutę do złotego koloru, ponownie odwracam i smażę po kolejne 30 sekund na stronę. W ten sposób nie spalicie skórki, a będziecie mieć pewność, że oponki są dobrze usmażone w środku. Gotowe oponki wyjmuję z garnka i przekładam na wyłożony ręcznikiem papierowym talerz, żeby pozbyć się nadmiaru oleju i je wystudzić. Po wystudzeniu oponek pozostaje je już tylko udekorować. Ja je po prostu oprószam cukrem pudrem, ale równie dobrze możecie przygotować prosty lukier, polewę czekoladową lub jeszcze na ciepło obtoczyć je w mieszance drobnego białego cukru i cynamonu. Sposobów na ich dekorację jest naprawdę wiele i jestem przekonany, że znajdziecie coś dla siebie. I to tyle. Nasze karnawałowe oponki są gotowe do podania. Wychodzą niesamowicie puszyste, delikatne, o subtelnym, lekko waniliowo-serowym smaku. Same w sobie nie są zbyt słodkie, a większość słodyczy pochodzi z dekoracji. Całość jest bardzo szybka w przygotowaniu i co najważniejsze, równie szybko znika. Dajcie znać, czy przepis Wam się spodobał. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!